Cześć kochani, ogród we Wrocławiu u Damiana, <clears throat> tak jak już mówiłem. Co tu jest? Kokosy, no wszystko tu spada, wiadomo, jak to u Damiana. Patrzcie, jak zarąbiście wyglądają tutaj te palmy, które są otoczone takim, ja nie wiem jak to nazwać, bluszczem. Jak one w ogóle urosły. Ja tutaj byłem jakiś czas temu i one zupełnie tak nie wyglądały. Szczególnie ta, no przecież ta urosła ze 30 centymetrów. Ja pierdzielę, to wszystko to jest nowe. Muszę się <laughs> Damiana zapytać, co tu jest? Bo tutaj kawałek palmy jest czerwony. Czy on ją malował? Może dzieci się bawiły? Nie wiem. Także tutaj dużych trachykarpusów z dużym pniem jest tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Specjalnie przyjechałem do Damiana, żeby <clears throat> przywieźć sprzęt do ogrzewania, żeby Damian mógł dobrze je zabezpieczyć. A tutaj proszę. A tutaj mamy piękne juki. Tutaj mamy jukę rostratę prosto z Arizony. To miejsce, gdzie Damian ma swój drugi dom, bo Damian ma dom w Arizonie. Tak jak Cejrowski. A tutaj druga juka. To jest z tego, co pamiętam. Łaj!
Marek, one ten, mogę się wtrącić czy nie?
O, jest Damian, proszę.
One ten, one ten. A czekaj, nie mam czapeczki, poczekaj chwilę, poczekaj chwilę.
O, nie ma czapeczki. Nie ma, pobiegł po czapeczkę, no bo jak bez czapeczki nie da się nagrywać, wiadomo.
A nie wiem, czy taka czapeczka będzie odpowiednia, Marek, czy taka?
Tutaj jeden.
Taka będzie dobra?
O, proszę.
<laughs> Tylko trochę strój zły, bo musiałbym strój, ale widać Arizonę czy nie?
Napisu nie, znaczy nie.
A napisu nie widać, nie, ale jest kowboj, dobra, teraz widać Arizona.
Nie, że tak.
Jest Phoenix.
O, teraz widać, Phoenix.
<laughs>
Tak, Damian jest tym, można powiedzieć, że to jest ajatollah zarabiania w internecie.
Tak, jest.
Najważniejszy guru.
Jestem, ale Marek, ale wiesz co? Powiedz mi, te takie właśnie, jak to się nazywa, to one na przykład mogłyby w takim suchym klimacie żyć, czy?
Juka rostrata. One stamtąd pochodzą.
Aha, same pochodzą.
One są z Arizony.
A, z Arizony. O, nie żartuj.
No tak, one są właśnie stamtąd.
A powiem ci, tutaj ostatnią zimę i przedostatnią to normalnie wszystko normalnie rosną ładne, bez ocieplania, bez niczego.
Tak, bo one wytrzymują, jak mają sucho, nawet minus 20 stopni.
Ogólnie nie wiem, jaki temat jest filmu, ale jak nagrywasz, to w tamtym roku w ogóle nie były ocieplane te palmy. W tamtym roku, bo nie było takiej potrzeby.
Nie było takiej potrzeby, ale właśnie mówiłem, że teraz przywiozłem, żeby ci przywieźć tak.
Ale teraz zamówiłem dużo. Mam dużo teraz.
Na wszelki wypadek.
Nie, trzeba.
Może nie trzeba będzie, ale ja tu już pokazywałem.
Nie wiem, ale nie muszą być, bo jakby to miało mi paść tyle palm.
Weź mi powiedz, czemu ta palma tu jest czerwona?
No. A, już mówię, one są czerwone, niebieskie, ja w ten sposób liczę liście, wiesz? Jak nowe wychodzą i są dopiero takie jeszcze zwinięte, ja sobie ten i potem sobie zaznaczam, który już był policzony.
A!
O, ten jest policzony.
Ja właśnie tutaj już się zastanawiam, mówię, że masz nową odmianę z czerwonymi liśćmi.
Nie, nie, te, które są pozaznaczone, to były liczone, bo ja sobie wpisuję w Excelu, ile mi miesięcznie, ile mi...
No i co, wiesz, ile ta palma wypuściła liści?
Wiesz co, ta właśnie akurat dobrze, ta wypuściła chyba z 8.
Albo mi się wydaje, albo to wszystko urosło w tym roku?
Nie. No właśnie, to właśnie wyrosło w tym roku, to było ogromne, to było, to one wszystkie, powiem ci, te palmy, Marek, te palmy wszystkie, weź tak cofnij na chwilę, ta palma była taka jak, one były wszystkie jeszcze niższe, było tylko trzy wyszły, ona była taka jak to.
No, no właśnie, to jest ze 30 centymetrów przecież. No. No ja wiem, one były równe mniej więcej.
Znaczy to trochę może tutaj, ale tak, ta po prostu tak wystrzeliła, że to jest...
No. Stań koło tej. Ona jest twojego wzrostu, nie?
Tak, ta jest mojego, tak.
No.
I ona była taka sama.
A teraz koło tej?
Ta była taka sama.
No kurde, ta jest pół metra wyższa.
To urosło, to... Nie wiem, co tu się stało, ale powiem wam, co ja robiłem.
No.
Znaczy, ja tam sypałem cały czas, dawałem ten w czarnym tym pudełeczku, palbustera lałem, tylko ja to cały czas, to znaczy cały czas.
Pan Booster.
No, jak było wiosna i ten, lałem go tam.
Ale lałeś do wszystkich.
Do wszystkich, tak, lałem, ale też dawałem już co, takie te granulki takie, nawóz, takie te bydlęcy, bornik taki, bo tutaj, bo wiecie to dlaczego, bo tutaj w ogóle to jest już nowa ziemia, ale pod spodem była ziemia taka, jak na budowie, taka nie, grzyby teraz urosły, ale powiem wam, tutaj pod spodem była ziemia taka z budowy.
A ta najbardziej urosła. Nawóz jakiś. No, no, no. A to grzyby rosną?
Patrz, ile tu jest ziemi na wierzchu. Patrz, jak tam jest nisko, zobacz, widzisz?
No, no, no. <laughs> No.
Tam jest nisko, tam u sąsiadki, a tu jest tak wysoko.
Jest niezłe, niezłe podniesienie.
Ja tu wszystkie, bo tu po prostu była taki gruz, były, te były...
Ty, a to jest figa czy co? Figi.
Figi rosną, no rosną, patrzcie, figi. Normalnie już jadłem je, bardzo dobre.
Figi.
Figi rosną, spadły, no.
Spadły nawet. Ja właśnie mówię.
A to, a powiem ci, to jest roślina, która, no to rośnie normalnie na Hawajach, na Hawajach to widziałem, na Mauritiusie.
To jest oleander. No.
Też w Arizonie nam to rośnie, tylko pani nam to podlewa.
Tak.
I przeżyło, powiem ci, każdy raz widziała, że przeżyło. Bo tam tak sucho, ale podlewane przeżyło.
No, w Arizonie to sucho jest jak pieprz, nie?
A to ładne takie kwiatki ma takie, wiesz, które te takie.
Tak, oleander jest super.
To jest oleander, aha.
Tutaj pokazuję, że właśnie nawet ci spadają kokosy z drzew.
Nawet tak, to jest prawdziwy kokos, tak. Ja mam takiego jeszcze, o, ten już taki, już trochę nam kwitnie.
O. A skąd one przyjechały?
Ten przyjechał, Mareczku, a stamtąd co ty, z Mauritiusa przyjechał, o, taki, piękny, no.
No, piękny, wielki, nie?
Ja go ściągnąłem w ogóle z drzewa, ja tak wisiał na drzewie, nie ściągnięty.
A te reszta?
To też, a nie, te to są to zwykłe takie do picia, co kupowałem w Polsce.
Sklepowe.
Sklepowe, a te są prawdziwe, oryginalne.
Mhm. Oryginalne, ładnie, pięknie wyglądają. I ciągle, tak jak mówię, jesteśmy, to nie jest jak Damian nie ma domu, bo Damian jest ubogim człowiekiem i ma tylko skromne mieszkanie.
Nie, to jest blok normalny, w mieszkaniu. Nie. Tak, tak, i to jest, <laughs> to jest ten. No. <laughs> Damian trzyma pieniądze w telefonie. <laughs> Nie ma domu.
Tak, no w skarpecie, gdzie bądź, ale tylko udało mu się uzbierać na takie skromne mieszkanie i tutaj mamy, jesteśmy tylko na ogródku.
Tak. No i ten, ale palm jest dużo.
Palm jest dużo, tak.
Tak.
Jest naprawdę super.
Szkoda, że wiesz co, Marek, to jest nisko bardzo słońce, jakby to słońce, jak tu wychodzi słońce, teraz jest on za domem, to tak, to ładnie.
Ja wiem, no bo już jest listopad, tak? No który dzisiaj mamy? 10? Nie, siódmy.
Szósty, siódmy.
Siódmy.
To ładnie.
Pięknie rosną juki. Fajnie to wygląda, mi się bardzo podoba, jak te palmy są otoczone tym takim bluszczem jakimś, nie?
Z tymi? Tak? No. Bluszczem, tak. Tu ptaki przylatują sobie tam siedzą, wiesz jak fajnie? Normalnie.
Świetnie to wygląda, naprawdę.
Tu jeszcze trochę poczekamy, Marek, i będzie normalnie dżungla, będzie tak zarośnięte, że...
Ja właśnie jak podjechałem samochodem od tamtej strony, to tak, to tylko rozpoznałem, bo nie wiedziałem, który jest twój blok, nigdy nie pamiętam, czy pierwszy, czy drugi, po palmach poznaję.
No. Widać już coś było, czy jeszcze nie? Było? Aha. To po palmach będzie. Już niedługo będzie wyższe, to już będziesz rozpoznało całkowicie. A jeszcze bambusa u ciebie zamówię, wiesz?
No. No.
Chcę bambusa. Ja chcę tego bambusa, wiesz, gdzie go chcę posadzić? Tam. Tam go posadzać jakoś.
No.
Tak, żeby on tak mi to Tak powyrastał, żeby ten.
I bardzo dobrze. Na wiosnę przywieziemy, on będzie bardzo fajnie rósł.
Tak, tak. Czy tutaj nawet gdzieś walnąć jednego O, tak, tutaj i tak, żeby sobie poszedł do góry.
Tutaj, bo tutaj jest więcej miejsca. No. Tak.
Taki bambusik.
I karłatka mała rośnie.
Jest karłatka, to nowa, nowa, nowa.
Wszystko jest, tak.
On już jeden liść mi wypuściła, wiesz? Taki całkowicie nowy.
Mhm.
Całkowicie nowy, któryś tu. O, ten. Ten.
Bardzo fajna, bo jest taka gęsta.
Gęsta, tak. Będzie sobie rosło ładnie.
Także bardzo fajnie to wygląda. Bardzo u Damiana jest super. Można, no kurde, każdy może sobie zrobić przecież taki
Tak, wszędzie. Gdzie macie? Przy domu, przy ogródku, gdzieś tam.
ogródek. Jak widać, nie trzeba mieć nawet domu, tak?
Nie, nawet jak ktoś powie wam, nawet jak mieszkacie na wyższym piętrze gdzieś tam, to na przykład mi by było bardzo miło, gdyby koło mojej klatki rosła taka palma.
No. No.
Można sobie jakąś palmę zamówić, taką, nie wiem, z sąsiadem się złożyć na palmę <laughs> i sobie przed domem posadzić, no i przed klatką.
Można, oczywiście.
To jest fajne.
Ja pamiętam na przykład, jak jeździłem gdzieś do Chorwacji, stawaliśmy na balkonie, na drugim, na trzecim piętrze, a tam się akurat palma kończyła, nie?
No, to jest fajnie. Tak, a tam... Tak, na przykład, to jest super.
Rósł sam pień od góry, a tam były liście.
Tak, dlatego przed blokiem też można posadzić.
Świetnie, naprawdę, można jak najbardziej przed blokiem posadzić. Tutaj jest super, bardzo mi się podoba.
Tak.
Jeszcze raz pokazuję, są kokosy, są oleandry, są juki rostraty.
Tak. A Marek, chodź, coś ci pokażę. Chodź, jeszcze coś ci pokażę. Dobra, czekaj, to jest zwykła trawa, ale to nie jest zwykła trawa.
Aha, to jest palma.
Tu tak, Marek się zna. <laughs> No wiadomo, <laughs> mogę powiedzieć, ja się znam, ale patrzcie, jaka duża. To teraz w tym roku z tego spadło ziarenko i z karpusa i rośnie takie coś.
No. Strachykarpusa. No, u mnie jest to samo.
U ciebie to jest pewnie więcej. Chodź, jeszcze jednego ci pokażę.
Ostatnio kosiłem trawę i zobaczyłem, że mam 40 palm małych.
No. To co, też coś kosiłeś?
O, następna.
Ja, o, widzisz tutaj. No. I co, jak tak zostawić je i pielęgnować, to będzie rosła. Co nie?
Oczywiście, że tak. I normalnie ten.
Widzisz, patrz, jaka ładna.
Ale to mi wygląda jak palma, ale nie, chyba nie trachykarpus. Czy możliwe, że tu inne nasiona rozsypałeś z daktylowca?
No właśnie, wiesz co? Możliwe, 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 możliwe. Bardzo możliwe, tu bardzo, ja tu cały czas, gdzie ja jestem za granicą, wiem, wiesz co, gdzie ja jestem za granicą, cały czas zbieram nasiona, wszędzie z każdych palm i je rozrzucam, tylko rozsypuję, tak, tylko ja nie zawsze jestem, no niemal pewny, że to nie urośnie, ale może to jest to, bo ja cały czas rozsypuję.
Bo to mi bardziej wygląda na palmę, ale daktylową. Rozsypujesz u siebie. No bo to wygląda przynajmniej jak zaczynająca wzrost palma daktylowa i ta tak samo.
Tak, Marek, ja ci powiem coś tego, ty jesteś królem palm, ale ja jestem, po prostu bardzo się nimi fascynuję też i próbuję, no na siłę, próbuję wymusić.
No.
Wszędzie, gdzie jestem na każdym tym, zbieram te takie, no wiesz, te owoce, nasionka, zbieram to i potem gdzieś to przywożę.
No rozumiem. Nasionka. Mhm. No i tak, jak one są dojrzałe, to oczywiście, no one będą rosły, jak najbardziej.
To ja po prostu próbuję je sadzić. No, dlatego
Świetnie, naprawdę, bardzo ładnie to wygląda. Także,
niedługo Marek już, aha, rozmawialiśmy chwilę o wizach, niedługo prawdopodobnie Marka zobaczycie z Arizony.
no.
<laughs> Jak tam będziemy, jest taka, tak, tak.
No, jest taka możliwość, tak. 11 listopada, czy już za kilka dni znosimy wizy.
Zobaczycie Marka w Arizonie, jak sadzi, jak robi, mamy tam duże, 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 duże hektary, tam jak będziemy, tak, będziemy sadzić tam daktylowce będziemy sadzić.
Jest rancho, no. Nie owijajmy w bawełnę.
<laughs> Będzie dobrze.
Damian jest właścicielem połowy Arizony, drugie połowę ma Cejrowski.
Tak. <laughs>
Także na pewno będzie wesoło, jak tam pojedziemy.
Nie no, wesoło będzie na pewno.
Będzie wesoło. No to trzymajcie się.
Będzie wesoło. To trzymajcie się.
Wspaniałego dnia. Cześć, pozdrawiam. Marek Malec, BestPalm.pl i Damian Żukiewicz.
Cześć, papa. Dokładnie. <laughs> Cześć.
Trzymajcie się, cześć.